Dzień dobry moi drodzy, minął kolejny tydzień. Przyjechaliśmy oglądać postęp prac. Jak to Michał powiedział, przyjechaliśmy oglądać stan bez fosy wokół domu. Mamy wysypany kamień, ale wcześniej był ten zasyp robiony, który no trochę mnie przerażał, bo to jednak się wydawało, że mamy 2 metry do samego wejścia. A teraz jest już zrobiony nie tylko zasyp, zaraz przejdę dookoła, ale mamy też wysypany kamień. To jest wszystko przemyślane tak, żeby jak najwięcej prac ziemnych zrobić na tym etapie, żeby później już nie odkopywać, nie brudzić się, niech ta koparka po prostu wykona to, co ma wykonać. No i faktycznie tak się stało, 2 dni pracy z koparką. Co prawda nie unikniemy jeszcze prac ziemnych, bo docelowo będzie oczywiście wkopywane szambo. To jest ten obszar tutaj. I samo odwodnienie ma być doprowadzone do lasu. Tutaj widzimy, że przygotowane są właśnie rury. I teraz już mam ogląd, jak będę wjeżdżać samochodem. I tu już widzę, że wjadę spokojnie. Na filmie to zupełnie inaczej też wygląda niż w rzeczywistości. Bardziej płasko. Natomiast tutaj nie jest tak całkiem płasko. Z dołu się wjeżdża jednak pod górę i to na takim zakręcie no więcej niż 90 stopni tu jest. Na początku mi się wydawało, że 90, ale tu jest większy zakręt. W ogóle popatrzcie, tu w ogóle nie widać z połowy działki, że tak powiem, samochodu, który jest tam zaparkowany. Widać na prawo od skrzynki, bo ta różnica poziomów jest taka duża. No ale dobra. Teraz już mogę przejść, pójdę z drugiej strony, z innej, od lewej niż zwykle. Tutaj jest to przygotowanie pod wiatę. Myśleliśmy o zabezpieczeniu w postaci muru. Pojawił się jeden komentarz, że ktoś by nie robił tego muru i faktycznie jak został zrobiony ten zasyp, no to popatrzcie, że ta różnica się na tyle zniwelowała, że faktycznie tutaj wystarczy wykończyć to donicami betonowymi na kwiaty i no, wzmocnimy ten fragment niewielki, który już tam został, bo nie, z daleka jak tak patrzę, maksymalnie 40 cm różnicy, więc to nie jest wcale dużo. Nie ma potrzeby faktycznie i bardzo dobrze, jak tak wyszło. Więc nie będzie poślizgu czasowego, nie będzie większych kosztów i docelowo zobaczymy też, jak to z tymi donicami będzie. Fajne byłyby takie proste, klasyczne, betonowe, duże.
Nie sprawdzałam cen, nie mam pojęcia, jak to wygląda. Natomiast ostatecznie można dać gazony. Gazony mamy w tym momencie koło domu. Mi się to sprawdza, natomiast wizualnie no może to zaburzyć cały wygląd, patrząc na to, że mam jakąś tam wizję, koncepcję. Teraz wróciliśmy ze sklepu, oglądaliśmy dachówki i jak byłam przygotowana na klasyczną dachówkę, bo mi się klasyczne podobają, to patrząc na samą prostą bryłę tego naszego domu, no Michałowi się spodobały płaskie. To jest nowość. To zaczyna się właśnie na tych fasadach domów nowoczesnych pojawiać. Zrobiliśmy zdjęcia. Tutaj w naszej wiosce, 1,5 kilometra stąd, jest dom pokryty tą dachówką. Prosta bryła. Jak będziemy wracać, to się zatrzymamy, pooglądamy to, zrobimy sobie zdjęcia. No i ewentualnie jestem w stanie iść na ustępstwa z tej klasycznej takiej na płaską, z tego względu, że bryła jest prosta. I wtedy tym bardziej właśnie takie donice tutaj na wykończenie, żeby przytrzymać ziemię, powinny być jak najbardziej proste. Tu jest ten wylot do kominka, dokładnie tak się zatrzymał, jak było mówione, czyli nad samym wjazdem. No i przechodzę do tyłu. Patrzę na skarpę. 3 tygodnie, nie więcej. Ja miesiąc leczę problem z kręgosłupem. Krzyż puścił. Pojawiła się rwa niestety i dlatego ta skarpa nie jest wyplewiona przeze mnie. Widać, że paprotki się rozsiały, jak to zwykle. Nie będę tego robić, nie będę się narażać na razie absolutnie. Mamy burz od góry, mamy trawy sąsiadów. One fajnie wyglądają, są piękne faktycznie, natomiast no niestety inwazyjne. Tutaj przechodzą na naszą stronę, wiem, że to jest nie do zapanowania. No i to przycinanie na wiosnę, one są wszędzie po prostu. Sprzątania jest masakrycznie dużo. Ja sprzątać lubię generalnie, jestem z natury pedantyczna, ale na tą wiosnę mnie to wykończyło. Tutaj ładnych parę godzin spędziłam, zbierając to wszystko dookoła i wycinając po naszej stronie. No ale dobra, tyle o skarpie. I teraz tak, jak mamy zrobiony zasyp, ja nie mogę uwierzyć po prostu, jak tu było przedtem tak strasznie ciasno, to po zasypie jest super, jest pięknie, będzie nadal miejsce na to, żeby był nie tylko chodnik, ale chcę koniecznie płotek pod tą skarpą, taki babciny drewniany. Myślałam o anabelkach, hortensjach.
wzdłuż, więc tego powinno być tu dużo, ale fajnie. Po prostu teraz tak kręcę na żywo od razu, bez oglądania wcześniejszego, więc będę się dzielić tymi swoimi emocjami. Bardzo mi się podoba to, że tu jest tyle tej zieleni. Popatrzcie, tu jeszcze nie ma żadnych naszych nasadzeń, a jest tak dużo drzew i te trawy, i krzaczki. Coś pięknego. Dobra, no to budujemy, więc pokazuję dom. To jeszcze może rzut oka w tą stronę na docelową wiatę. Dobra, i przechodzimy dalej. Mamy dom. Troszkę to spróbuję. O. I idziemy. Jest wprowadzona woda do domu, bo dostałam zdjęcia w tym tygodniu. Ogromne problemy były ze studzienką. To studzienka jest poprawiona według otrzymanych informacji, ile się da, natomiast zrozumiałam, że nie w 100% wszystko się dało. Nie znam szczegółów na tyle, nie chciałam się denerwować i dopytywać w trakcie. Zrobię to na pewno. Problemy były ogromne. Niecenzuralnych słów chyba padło tutaj mnóstwo. Najważniejsze, że zostało na tyle poprawione, że ta woda jest doprowadzona, jak widać w środeczku. No i tutaj chyba już te prace z nią się zakończyły, więc powiedzmy, że uznaję temat na ten moment za zamknięty. I teraz jak tak patrzę, to tak, mamy wyższe wejście do domu, 20 cm, to taką informację dostaliśmy. Nie wzięłam znów metra, o rany, to jest trzeci przyjazd i miałam wziąć metrówkę. No nic, to albo podjadę w tygodniu, albo po prostu następnym razem. Fajnie to wszystko już naprawdę wygląda i ten zarys okien, który tutaj jest, widać, jakie to okno w łazience też będzie duże. Fajnie, będzie dużo światła. Właśnie ten dom zachwycił tymi oknami. I dlatego się zdecydowałam najpierw ja na taki projekt, później Michał go oczywiście zaakceptował, stąd nie było tych przemyślunków związanych z analizą, jakie będą same koszty, bo oczywiście kosztorys dostałam, zapłaciliśmy, przysłali, ale to jest po prostu tak zaniżona cena. Ja nawet użerałam się z firmą, z której ten projekt został kupiony, bo na etapie składania papierów do budowy już wiedziałam, że coś mi nie siedzi z tymi cenami. No i życie pokazuje, że po prostu to jest zupełny odjazd. To nawet nie jest 100% różnicy w cenie budowy takiej prognozowanej. Oni się tam tłumaczyli, że to są uśrednione koszty. Oczywiście ja brałam, że to jest wycena na któryś tam kwartał któregoś roku. Wszystko to wzięłam pod uwagę. Wzięłam do przeliczenia oczywiście współczynniki inflacji i tak dalej. To i tak nie siedzi kompletnie.
To w ogóle nie da się porównać. Po prostu może tak skończę, bo nie chcę się denerwować. Więc wygląda zasyp tutaj z boczku z kamieniem, który jest pod tarasem, bo taras jest w tym projekcie właśnie tak przewidziany dookoła domu. Więc ten kamień mamy już przygotowany, wysypany. Tu rzut oka w tą stronę. No i przechodzę dookoła. Ale jest fajnie wyrównane. To tego się aż tak nie spodziewałam, że to będzie tak super od razu tutaj. Bo tutaj ta skarpa widać, no może przy samym nagrywaniu nie widać tego aż tak dokładnie, ale to jest tak do wysokości powiedzmy prawie że moich bioder różnica. I jest to podcięte na tym etapie, więc bardzo fajnie. To będę mogła chyba sobie drzewka posadzić już na jesieni, myślę, spokojnie. Sad miał być tam za siatką, ale kiedy my to wykarczujemy, czy zlecimy karczowanie, no wszystko w zależności od funduszy, wiadomo, że tu każda złotówka teraz będzie na wagę złota. No i co widać? Widać niby niedokończony mur na rogu, nie, wszystko jest super.
Prąd w środku i wodę.
Będzie narożne okno, tak, prąd i woda w środku jest, ja tam przejdę za chwileczkę, tylko na razie jeszcze chcę pokazać jak najwięcej tutaj dookoła. Tu miało być w ogóle takie duże przeszklenie, ja z niego zrezygnowałam, jest okno na 120 i na wprost przez cały dom będzie korytarz i to okno właśnie ma wpuszczać światło nie tylko do salonu, tutaj do kuchni, bo widzicie, jaka kuchnia będzie mocno przeszklona. Tutaj do jadalni właśnie i światło do środka ma wpadać. Natomiast tutaj ten drugi narożnik to jest też zmiana w stosunku do projektu, bo mamy zabudowany ogród zimowy czy oranżerię, jak zwał, tak zwał. No i przeszklenie tutaj będzie po całości. Z tej strony i obok przeszklenie przez cały salon. Prosta bryła, żadnych udziwnień, natomiast tego światła, tych okien ma być dużo. Tam są zmiany też w projekcie na tamtych oknach. Do gabinetu nie cierpię tego określenia, no ale no, tu będzie biblioteka i stąd będę pracować z pierwszego pomieszczenia, natomiast to następne okno to jest do sypialni. Tu przeszklenia miało być do ziemi, tylko że one miały być węższe. No i stwierdziłam, że to nie ma kompletnie sensu, że lepiej parapety, potrzebuję parapety na kwiatki, bardziej zaciszne miejsce dla psów. Jak mi mają ją nosami malować, tak jak to robią codziennie w domu, no to niech to robią już tylko w jednym pomieszczeniu, właśnie w salonie, w oranżerii. Natomiast okna wydają mi się akurat lepsze. Zasyp jest, wreszcie nie widzimy tej różnicy przed domem. No i co się tutaj pojawiło? Przez to, że jest zasyp i on jest wysoki, Z tej strony. Znów filmik spłaszcza, ale ta różnica będzie znów tak na poziomie mojego pasa, powiedzmy, na pewno metr różnicy jest. No i tutaj będzie właśnie to miejsce pod taras. Fajnie już można po tym chodzić, też jest zwizualizowane, jak to będzie docelowo wyglądać. Pewnie będziemy kiedyś myśleć o tarasie z desek. No może nawet Michał twierdzi, że może sobie sami zrobimy, no ale to, no to zobaczymy. To ja wychodzę z założenia, że jak się człowiek na czymś bardzo dobrze nie zna, to nie powinien tego robić, ale się może okazać, że bez tego tarasu trzeba byłoby żyć ładnych parę lat, więc nie będę się zarzekać, że tego nie będziemy robić. Dobra, no i zrzut oka z tej strony jeszcze i przejdę może do tyłu, a właściwie do przodu, bo wejście jest <laughs> wizualnie się wydaje, że z tyłu domu. To jest wszystko celowo zrobione, żeby te przeszklenia, które są bardzo duże, były właśnie tam z tym widokiem na góry. Dlatego dom jest odwrócony i większa działka z przodu, żeby też po prostu zachować więcej tej prywatności dla siebie, żeby się życie skupiało od strony widokowej. No i teraz już świadomie wchodzę tutaj. O rany, betonu, nie betonu, błota mi się trochę nasypało. Wchodzę no wejściem już normalnie. Dobra, tutaj widzimy, że tak, mamy skrzynkę z prądem, mamy doprowadzoną wodę. I teraz gdzie jestem? Stoję w wiatrołapie. Tak, to jest wiatrołap, tu jest, będzie wejście do pomieszczenia technicznego, do pralni. Tam będzie ścianka działowa i jest kuchnia. Tu będzie miejsce na szafę. I teraz tak pod samymi tymi deskami nie będę przechodzić. Z korytarza tutaj będzie wejście do jednej łazienki. Też oczywiście zmiana <clears throat> w projekcie, bo z toalety i łazienki z prysznicem, z wanną chcę zrobić dwie łazienki oddzielne. No i tu już przeszłam szybko do pokoju Maćka.
A tu jestem już w salonie z garderobą. Garderoba też widać, na ile to wycięcie tutaj jest. Ona będzie węższa na pewno, nie będzie aż tyle, bo w projekcie 115 głębokości i tyle nam wystarczy na pewno. No i sypialnia nie jest wielka, bo nie pamiętam teraz, 1,5, 2,5, 3,60 na szerokość i 3 na długość plus 1,5, ten 1,15 m garderoby. To jest taka wielkość, więc uważam, że jest optymalna. Jest mała, ale zmieścimy się ze wszystkim, co ma być. No i tutaj ten pokój, w którym będą książki na całej ścianie i przez to, że będą na całej długiej ścianie, której tu jeszcze nie ma, no to jest szansa, że mi się zmieszczą od podłogi do sufitu i od ściany do ściany. Tutaj jeszcze raz rzut oka na widoczek. Fajnie. No i przejdę do salonu. Przejdę do salonu. Dobrze, że mam troszkę miejsca, żeby się tu zmieścić. Jestem w salonie i jak widzę to wielkie okno, to się buzia cieszy, ale równocześnie widzę, ile tu będę miała mycia. Tych okien. No cóż, no to będzie myć i tyle. No i tutaj kominek, ale kominek już nie nowoczesny, tylko kaflowy, koniecznie kaflowy. Więc znów koszty większe niż standard, ale no coś za coś po prostu. Musi mi to wszystko pasować. No i tu się odwracam w drugą stronę, tu do kuchni, tu właśnie ta jadalnia z oknem, oranżeria. No i widok z salonu. Fajny.
Brzuski nam co prawda zasłaniają dużą część widoków tutaj na Babią chyba. No, nie będę teraz mówić, bo to ja nie mam takiej wiedzy jak Michał tutaj z tymi szczytami. On już tu obczajał, co gdzie widzimy. W każdym razie nic z tymi brzozami nie planujemy jednak robić. Nie będziemy chyba ich przycinać. Ja tylko się troszkę obawiam, czy one są na tyle ukorzenione dobrze, że tutaj nic się nie stanie, jak będą tak rosły w górę i rosły i rosły. Mam nadzieję, że nie. Przybliżę jeszcze te to na komórce to tego w ogóle, słuchajcie, nie widać. To jednak trzeba na żywca zobaczyć, jak to fajnie wygląda. I co? Ja się z wami pożegnam. Poproszę teraz Michała jeszcze, żeby zrobił z góry
Jeszcze na tamtą stronę, bo jest wyrównane.
na dom. A, Michał mówi, żebym jeszcze przeszła na drugą stronę. Faktycznie jest wyrównane. To miałam.
Zobaczysz, ile tam winogron rośnie.
No tak, ja te winogrona, słuchajcie, wycinałam.
Winogron i jeżyn.
Jeżyny to w ogóle to jest jako plaga, ale w tym roku widać, że winogrona po prostu poszły i buszują po drzewach.
Tam na drzewach mamy winogrona.
Kiście wiszą ogromne. My mamy też winogrona koło domu.
A tu są dorodniejsze.
Tu są większe, to jest zupełnie inna odmiana. My nawet nie wiemy, czy one są białe, czy ciemne.
Jak ptaki nie wydziobią.
Koło domu mamy ciemne, małe, ale bardzo słodkie od kuzyna. I sprawdzone, i nawet pierogi z tymi winogronami są przepyszne. Natomiast tu zobaczymy, sami jesteśmy ciekawi, jak ptaki nie zjedzą oczywiście, co tu będzie, ale jest no zatrzęsienie winogron po prostu. To coś niesamowitego. Dobra. I idę i wchodzę na tą drugą działkę, bo tutaj właśnie było wczoraj powiedziane, jak rozmawiałam, że jest wyrównane i przygotowane.
To jest niecałe pół tej części.
No coś wspaniałego po prostu. Ależ mi się tu podoba, bo tu już będzie można sad sadzić, misiu.
Niecałe pół to jest tego wszystkiego.
Tak, 1/4 generalnie, bo to, aha nie, bo jest tam troszkę, no właśnie, bo tu jest jedna część do drutów, do tego średniego napięcia i tam jest pod drutami, za drutami, no tam się przed nami zaczyna las, a w stronę domu to
Z tej części. 1/3. Pokaż tam w stronę domu, ile jeszcze jest dalej. No tamtego, nie? Jeszcze tyle z tej działki tej.
tak, bo to mamy działkę do tej granicy, która jest z trawami, no i tamten cały busz, no to jest ta działka, która tak, to są samosiejki, po prostu to wszystko zarosło w ciągu 5, 6 lat, bo 6 lat chyba temu to kupowaliśmy. No, to takie wielkie drzewa urosły, a z tyłu jest faktycznie taki las, który jest na mapach. To tam jest prawdziwy las. No i wiadomo, że tego nie będziemy ścinać. I teraz tak, przejdę się jeszcze no, po tej wyrównanej, pięknej działeczce. Ale numer super, bo tu to jest to, o czym właśnie Michał myślał.
Żeby koniecznie pieski miały gdzie biegać. Od razu, jak to zrobić i co zrobić. A tutaj już jest jakaś wizja, jak jest to wyrównane, no to pewnie trzeba będzie siatką leśną ogrodzić. Brzuski jeszcze jest tak, jak jest zrównane, no to
Jeszcze tu ta trawa jest nasza, bo tam jest słupek. Tak na ukos.
ten czerwony taki bordowy.
Mhm.
No to dobra, to faktycznie tam jest jeszcze kawałek spokojnie metr na szerokość, żeby coś poprowadzić. No i tutaj wybieg wspaniały, po prostu coś pięknego. No, ale będą latać, rany.
W tej glinie zwłaszcza.
No w glinie teraz to trawy się nie sadzi, misiutko sieje.
Trzeba trawę już sadzić.
Trawę można posiać i owszem.
Ja będę sadził po jednym ziarenku.
<laughs> No to powodzenia. No i tu doszłam do końca tego wyrównanego. I jaka tutaj jest też różnica, rany. To widać, że to jest tak prawie 2 metry nadsypane tej ziemi. Natomiast tego tam nie zobaczycie między drzewami, ale tam jest ogromny spadek, bo tam płynie strumyk.
Nie płynie. Jak leje.
Myślę, że teraz może jak pada, tak generalnie tam strumyk jest. No to jest bardzo duża działka jeszcze w tą stronę właśnie w tym lasku, ale z bardzo dużym spadkiem.
I tu zostawiliśmy jedną brzozę. A tam jest widok ten.
No i tak, tutaj jest właśnie ta potrójna brzuska zostawiona, jest śliczna też.
Tu sobie będę palił ognisko.
Tu jest, no właśnie, Michał mówi tu o ognisku, no dobra, niech ma wizję.
Może nie pod drutem?
No, ale widoki są. No dobra, to ja teraz już naprawdę się z Wami żegnam. Dziękuję. Poproszę Michała, żeby wszedł na rusztowanie i pokazał z góry.
Już zrobiłem to.
No i zobaczycie, ja też zobaczę, jak to zmontuję, jak to faktycznie wygląda jeszcze z góry. No i do następnego razu. I na koniec oczywiście mało optymistyczna prognoza na najbliższy tydzień. Sporo deszczu. Nie będę mówić, jakie prace są planowane, bo przez ten deszcz znów mogą być jakieś tam przesunięcia. Mam nadzieję, że nie będzie to miało jednak dużego wpływu, bo mam świadomość, że niesamowita praca jest znów do włożenia przy wiązaniach, które nie są jeszcze na pewno przygotowane do zalania stropu, więc tej pracy będzie bardzo dużo. No i wiem, że nawet jak pada, to ten czas można właśnie wykorzystać i przygotowywać zbrojenie pod dalsze prace.
A z tej gliny parę garków można zrobić.
No i mógłbyś się zająć po prostu lepieniem garnków, bo to mi jest potrzebne.
Albo dachówkę, bo musimy kupić, to może sobie zrobimy z tego.
<laughs> No tak. No dobra, no to słuchajcie, to tyle i mam nadzieję, że słyszymy się za tydzień. Wszystkiego dobrego, pa pa.
Słuchajcie, jeszcze dogrywam, bo ja po prostu się muszę tym podzielić. Nasze pieski i kot to jest nasz zwierzyniec, ale popatrzcie, co tu się od wczoraj wydarzyło. Jakie są raciczki podbijane. Nie wiem, czy to jest ślad sarny czy dzika. No ale tutaj na tej glinie od wczoraj zwierzaki buszowały i zostawiły swoje ślady. No to tyle. Pa, pa.